Dzień dobry, Aleksandra Zielińska. Zapraszam Państwa na wiadomości. 24 stycznia około godziny 21:20 na drodze krajowej 92 w miejscowości Groszki, gmina Bedlno, samochód osobowy wypadł z trasy, a następnie dachował. Poszkodowane zostały dwie osoby. Powrócił temat budowy w Kutnie skateparku. Inwestycja, która została zgłoszona do kutnowskiego budżetu obywatelskiego już w 2017 roku, nie doczekała się realizacji. W tym roku skatepark miałby w końcu powstać nad Ochnią. Czekamy więc na nowe informacje prezydenta Kutna o projekcie dla młodych Kutnian.
Od kilku dobrych lat i cały czas o niej pamiętamy. I prezydent Zbigniew Burzyński mówił o tym na specjalnej konferencji prasowej, że będziemy się ubiegać również o środki z zewnątrz, żeby taki skatepark mógł powstać, bo wiadomo, że są różnego rodzaju fundusze, które pozwalają samorządom na różnego rodzaju inicjatywy lokalne. I z takich funduszy również chcielibyśmy skorzystać, natomiast nie wiemy, czy otrzymamy takie pieniądze, bo różnie to bywa z tymi rządowymi dotacjami, jeśli chodzi o samorządy. Skatepark, jesteśmy na tak oczywiście, natomiast no, musimy patrzeć na budżet i musimy patrzeć na to, jakie będą wpływy w tym budżecie. Jeżeli będą one znacząco większe niż na przykład w ubiegłym roku, no to będzie można sobie pozwolić na to, żeby pomyśleć o kolejnych inwestycjach.
Zimowa aura dla bezdomnych to ogromne zagrożenie. Strażacy ochotnicy, strażnicy miejscy oraz policjanci na bieżąco kontrolują miejsca, gdzie mogą przebywać osoby bezdomne. Przyśnięcie na przystanku autobusowym czy upadek w zaspę śnieżną może doprowadzić do tragedii. Jeżeli sami Państwo nie jesteście w stanie pomóc takim osobom, poinformujcie odpowiednie służby. Nie bądź obojętny, reaguj. Możesz uratować komuś życie. Zimowa aura dla bezdomnych to ogromne zagrożenie. Każda doba to walka o to, aby przeżyć. Strażacy ochotnicy, strażnicy miejscy oraz policjanci na bieżąco kontrolują miejsca, gdzie mogą przebywać osoby bezdomne. Koc, termos i pomoc dla tych osób jest niezwykle ważna.
Nasi strażacy sprawdzają miejsca przebywania osób bezdomnych, przede wszystkim pustostany na terenie naszej gminy. Oferujemy pomoc w postaci ciepłych kocy, ciepłych napojów, miejsca do ogrzania się. Na tę chwilę w pustostanach napotkaliśmy jedną osobę, która nie chciała skorzystać z naszej pomocy, odmówiła nam. Na terenie naszej gminy na szczęście mało jest osób bezdomnych.
Straż Miejska codziennie patroluje miejsca, gdzie bezdomni mogą szukać schronienia i oferują pomoc. Nie wszyscy chcą jednak z niej skorzystać.
Znaczy generalnie już od bardzo wielu lat mamy tutaj akcję Zima, która Której głównym koordynatorem jest Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Jesteśmy jednym z wielu partnerów Miejskiego Ośrodka. Jednakże nasze działania polegają tutaj na tym, że praktycznie codziennie 2 lub 3 razy sprawdzamy te miejsca, w których mogą przebywać osoby bezdomne. No, w ostatnim czasie ze względu na niskie temperatury te kontrole były częstsze. No i w tym momencie proponujemy tym osobom możliwość przewiezienia ich na przykład do ogrzewalni, bądź też do noclegowni. Oczywiście to odpowiednie tutaj muszą być warunki spełnione, tak żeby taka osoba mogła przynajmniej tą noc spędzić w ciepłych warunkach. Ponadto dostajemy też sporo zgłoszeń dotyczących osób, które na przykład leżą, śpią na ulicach. Bardzo często są to osoby w stanie nietrzeźwym, bezdomne. Również tutaj w tym momencie udzielamy im pomocy albo też wzywamy na przykład zespół karetkę pogotowia ratunkowego po to, żeby stwierdzili, czy taka osoba wymaga pomocy medycznej. Jeżeli nie wymaga, no to w tym momencie my się zajmujemy tą osobą dalej, przewożąc na przykład taką osobę do ogrzewalni. Oczywiście też są też takie osoby, które spożywając alkohol nie spodziewają się, że nie dojdą szybko do domu. W związku z powyższym gdzieś w miejscu publicznym śpią, leżą. W tym momencie odwozimy takie osoby do domu. Oczywiście konsekwencje potem są takie, że taka osoba może zostać ukarana mandatem karnym, bądź też może być sporządzony wniosek do sądu o ukaranie takiej osoby.
Często zdarzają się takie przypadki, że bezdomni odmawiają jakiejkolwiek pomocy?
Zdarzają się takie przypadki. Oni wolą na przykład spać w jakichś tam miejscach pustostanach, kiedy jest bardzo chłodno. Jeżeli jest to w miejscu jakimś publicznym, no to w tym momencie przeganiamy taką, nazwijmy to osobę, oczywiście tak w cudzysłowie. Nie pozwalamy jej tam spać ze względu na to, że może jej organizm się wychłodzić i może dojść do jakichś przykrych incydentów. Ale jeżeli ktoś nie chce, no to nie jesteśmy tutaj w stanie tej osobie pomóc, pomimo tego, że staramy się tą osobę przekonać do tego, żeby przynajmniej w jakimś krótkim okresie czasu korzystała z tego, co miasto tutaj tym osobom stworzyło i chce im pomóc.
Komenda Powiatowa Policji w Kutnie apeluje o zwracanie uwagi na osoby bezdomne oraz potrzebujące pomocy. Wystarczy jeden telefon, aby uratować komuś życie. Wszystkie zgłoszenia można kierować pod alarmowy numer 112 bądź korzystając z aplikacji Krajowej Mapy Zagrożeń Bezpieczeństwa.
Każdego roku w naszym kraju odnotowywane są przypadki śmierci osób bezdomnych i samotnych. Ich przyczyną jest najczęściej wyziębienie organizmu związane z niskimi temperaturami. A więc zwracamy się do wszystkich z apelem i prośbą o przekazywanie nam informacji o osobach bezdomnych, a także samotnych, które wymagają pomocy. Nasze służby patrolowe zareagują na każde takie wezwanie. Policja w tym zakresie współpracuje z przedstawicielami pomocy społecznej, noclegowniami oraz Strażą Ochrony Kolei, a również Strażą Miejską. W trakcie patroli, także z innymi służbami, właśnie jak Ochrona Straży Kolei czy Straż Miejska, funkcjonariusze szukają osób wymagających takiego wsparcia.
Szczególnie w tym okresie właśnie zimowym, gdzie mamy niskie temperatury, szczególnie w nocy. Osoby zagrożone zamarznięciem odwożone są właśnie do domów, do schronisk, do noclegowni czy ośrodków pomocy społecznej, tam gdzie tej pomocy mogą mieć udzielone. Tą pomoc mogą mieć udzieloną w tym szczególnym jakby czasie, nawet jakby takie drobne zaniechanie może doprowadzić do tragedii. Pamiętajmy również, żeby zwracać uwagę na osoby, które są pod wpływem alkoholu, gdyż odczuwanie zimna jest i wówczas inne i osoby takie odurzone alkoholu, pozostając zbyt długo na zewnątrz, mogą narazić się na odmrożenie, ale również na śmierć.
Przyśnięcie na przystanku autobusowym czy upadek w zaspę śnieżną może doprowadzić do tragedii. Jeżeli sami Państwo nie jesteście w stanie pomóc takim osobom, poinformujcie odpowiednie służby. Nie bądź obojętny, reaguj. Możesz uratować komuś życie. 26 stycznia między godziną 10 a 12 w Centrum Seniora w Kutnie odbyło się spotkanie Spółdzielni Socjalnej. Spółdzielnia została założona przez miasto Kutno i powiat kutnowski. Poszukiwane do pracy będą przede wszystkim osoby, które mają problemy ze znalezieniem zatrudnienia. 26 stycznia między godziną 10 a 12 w Centrum Seniora w Kutnie odbyło się spotkanie Spółdzielni Socjalnej. Spółdzielnia została założona przez miasto Kutno i powiat kutnowski. Poszukiwane do pracy będą przede wszystkim osoby, które mają problemy ze znalezieniem zatrudnienia.
Spółdzielnia socjalna to jest twór stworzony przez podmioty prawne, czyli Starostwo Powiatowe i Urząd Miasta Kutno. Jest to przedsiębiorstwo ekonomii społecznej. Planujemy w niedługim czasie rozpoczęcie działalności, dlatego dzisiaj też spotykamy się z potencjalnymi kandydatami do pracy. Spółdzielnia skierowana jest dla osób poszukujących pracy, długotrwale bezrobotnych, osób z niepełnosprawnością. Będziemy się zajmować porządkiem w mieście. Na początku na zrewitalizowanym terenie, wyremontowanym, już kończącym się remoncie w obrębie Placu Wolności.
Co jest jej ideą? Po co powstała?
Ideą jest to, żeby pomóc ludziom wrócić na rynek pracy. Jest to jak najbardziej forma taka, która ma pomóc tym osobom przywrócić ich na rynek pracy i pomóc im w funkcjonowaniu na tym rynku.
Czym będzie zajmowała się spółdzielnia?
Na początku mamy w zakresie porządek i pielęgnacja terenów zielonych na zrewitalizowanym terenie Placu Wolności i Urzędu Stanu Cywilnego, a w przyszłości chcemy się też zajmować i rozwijać swoją działalność w tym obszarze, także i w obszarze pielęgnacji zieleni w mieście. Jest to skierowane do osób bezrobotnych, niepełnosprawnych i osób, które mają trudności ze znalezieniem pracy w mieście.
25 stycznia rozpoczęły się szczepienia dla seniorów powyżej 70 roku życia w ramach Narodowego Programu Szczepień. Podczas konferencji minister Michał Dworczyk powiedział, że na chwilę obecną nie ma już terminów na szczepienia. Wszystkie terminy do marca zostały już zarezerwowane. Wszystkie szczepionki zostały rozdysponowane. 22 stycznia 2021 roku około godziny 20:40 do oficera dyżurnego policji w Kutnie trafiła informacja o pobiciu mężczyzny na ulicy Podrzecznej. Kutnowscy policjanci zatrzymali trzech napastników, którzy pobili mężczyznę w centrum miasta. Okazali się nimi 17-letni mieszkańcy Kutna. Wszyscy usłyszeli już zarzuty. Grozi im kara do 3 lat pozbawienia wolności. W schronisku w Wojtyszkach wciąż przebywa ponad 70 psów, które pochodzą z terenu Kutna. Wspólnie możemy znaleźć im nowe domy, dlatego przypominamy o możliwości adopcji czworonożnych przyjaciół. Adopcje zwierząt są bezpłatne. Wymagany jest odbiór osobisty zwierzęcia oraz podpisanie umowy adopcyjnej. W niektórych przypadkach przewidziana jest wizyta przedadopcyjna. Baza psów przebywających w schronisku w Wojtyszkach znajduje się na stronie Biura Zieleni Miejskiej w Kutnie w zakładce Zaadoptuj psa. Znajdziecie je również na Facebooku Kutnowskiego Urzędu Miasta. Ruszyła rekrutacja do służby w policji na 2021 rok w województwie łódzkim. Przyjęcia są realizowane na bieżąco do wszystkich jednostek powiatowych i miejskich policji na terenie całego województwa. Szczegółowe informacje na stronie internetowej Komendy Wojewódzkiej Policji w Łodzi www.locka.policja.gov.pl w zakładce Rekrutacja oraz pod numerami telefonów 47 841 13 69, 47 841 13 65, 47 841 30 16 oraz 47 841 22 18. Dokumenty do służby policji można składać od poniedziałku do piątku w Wojewódzkiej Komendzie Policji w Łodzi lub w komendach powiatowych i miejskich. Jesteśmy na ostatniej prostej do 29. finału WOŚP. Zanim jednak wprawimy się w finałowy nastrój, to mamy dla Was ostatnie odcinki z serii Zrób sobie finał oraz Akcja Edukacja. W środę 27 stycznia o godzinie 18 akcja Edukacja z Grupą Ratownictwa Medycznego OSP Dąbrowszczak oraz OSP Wierzbie. O godzinie 20 Zrób sobie finał Leo Market. W piątek 29 stycznia o godzinie 18 akcja Edukacja z Fundacją Pro Aperte, a o godzinie 20 akcja Edukacja z Grupą Ratownictwa Medycznego OSP Dąbrowszczak oraz OSP Wierzbie. Bądźcie z nami na bieżąco. Już w ten weekend ruszy wyczekiwany 29. finał WOŚP.
Poseł z Kutna Tomasz Rzymkowski został powołany na pełnomocnika rządu do spraw kształcenia ogólnego i nadzoru pedagogicznego w randze sekretarza stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki. Na dziś to wszystko. Zapraszamy na następne wydanie wiadomości i zachęcamy do oglądania oferty programowej Telewizji Kutno.